Były katoliczkami, to tak jak wspomniałem wcześniej, żyły w symbiozie z władzami miasta i żyły w symbiozie również z mieszkańcami. Do tego stopnia, że kiedy został odkopany burmistrz Winkler, którego pochowaliśmy w ubiegłym roku, w ubiegłym roku na, na jesieni, to wówczas, to wówczas na pogrzebie były też i siostry Magdalenki. Przybyły wszystkie razem, żeby uczcić to i żeby również, również w nowym miejscu na cmentarzu, na cmentarzu komunalnym być pochowany, ponieważ zasłynął burmistrz Winkler z tego, że jednoczył wszystkich razem bez względu na wyznanie. Czy chociaż sam był ewangelikiem, czy ewangelików, czy katolików, wszystkich, wszystkich razem jednoczył i to, co mówiłem wcześniej, nie dochodziło u nas do żadnych wystąpień religijnych i żadnych prześladowań religijnych. Wszyscy żyli w zgodzie. Może, może zejdźmy, bo już samochód idzie. Za chwilę, za chwilę zobaczymy klasztor Magdalenek, który siedemset lat jest w tym samym miejscu, miejscu niezmieniony, główną, główną siedzibą sióstr Magdalenek. Natomiast zwracam Państwa uwagę na neogotycki mur, który zabudował tutaj największy drzewo. To jest oryginalny dziewiętnastowieczny mur nie tylko kościoła Świętej Trójcy, ale też i części zabudowań klasztornych, ponieważ tutaj, gdzie widzimy te place, gdzie widzimy te samochody, to był również klasztor. I ten, i ten klasztor znajdował się do końca drugiej wojny światowej. Podczas drugiej wojny światowej on ucierpiał i został po wojnie rozebrany.
Pamiętam, tunel taki był, wchodziło się.
Był na bardzo wielu zdjęciach właśnie ten tunel właśnie, właśnie tutaj z tej cegły znajdował się i było przejście właśnie z jednej strony klasztoru bezpośrednio, bezpośrednio do, do, do kościoła. Zapraszam, proszę.
Panie burmistrzu, chciałem tą zagadkę zadać.
Tak? Słucham?
Pan będzie wiedział, bo była, y, dzisiaj jest wycieczka i zmiana czasu, tak?
Tak.
A jak ostatnią wycieczkę z panem mieliśmy, to co się stało? Wybrali papieża Leona.
Aha, rzeczywiście.
Sprawdzić.
Rzeczywiście tak. To był chyba taki pewien symbol.
To jeszcze coś dzisiaj się stanie.
<laughs> Co się dzisiaj stało? Oby nie, oby, ale tylko pozytywnego, żeby się stało. <laughs> Dobrze, zapraszam.
Panie burmistrzu, ja chciałem podziękować, bo ja się spieszę na pociąg.
Dobrze, życzę zdrowia, panie Sławie.
Dziękuję panu, dziękuję wycieczce. Do widzenia.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do widzenia. Cukierka na panie Sławie. Jeszcze coś słodkiego na drogę. Proszę, proszę wziąć.
To dwa wezmę, bo to dla brata wezmę.
Po, po czystości, nawet więcej.
To jeszcze dwa.
Dobrze.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Bardzo zadowolony jestem z wycieczki. Do widzenia.
Dziękuję również. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.